Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie przy sobocie. Drodzy widzowie, ta noc była zdecydowanie za krótka dla mnie, ale czego to się nie robi, żeby Wam pokazać co i jak. Dawno mnie tu nie było, zapraszano mnie dosyć często, więc zaczynamy. Giełda Rzeszów, targowisko Dworaka.
Nie robili, tylko swoje, bo do chuja było. Był do dupy rok i wszystko swoje zbierali, bo kurwa za chwilę by komuś zrobił, zarobiłby stówkę, a u niego hektary by poszły kurwa.
W Gdańsku nie są mieszkania.
I ludzie, i ludzie nie pomłócili kurwa w, w czas.
Tylko drugie ty.
Żywe, żywe, nie trzeba ruszać.
Udało się zebrać, ładnie wtedy wyglądają.
Ale
Dziękuję.
To później wiesz.
I rozjebał tam.
Dokładnie. W jakiej cenie kurki?
Na sztuki po stówie, w komplecie pięć stówek.
To są gołoszyjki, tak?
Tak, tak. Kogut siedem i pół kilo.
Kurde, kilka rosołów. W jakiej cenie króliki u pana?
siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych.
Niech mi pan jeszcze raz powie.
Burgundy.
Burgundy, okej, dziękuję.
To jeszcze z tych, co ja mam takie.
W jakiej cenie?
Po dwadzieścia.
To są winerki, tak? Czy Budapeszty? Budapeszty, okej. Zawsze je mylę, zawsze. Dziękuję. W jakiej cenie gołąbki u pana?
No tak po siedemdziesiąt złotych mniej więcej te rzeszowskie. Tu jest staropolski jakiś za cztery dychy, to samica będzie.
Cztery dychy i siedem dych za...
No, po, po trzydzieści złotych są te garłacze, pocztowe po piętnaście, same samice są.
Jak cenowo gołąbki u pana?
To nie wiem, bo to nie... Kolega gdzieś poszedł, właściciel.
Będę, tak.
Pan jak pan, ale gołąbki na pewno.
Dobrze, kiedy?
To rozumiem.
Nie szukam, tylko przyglądam się. Ja, bo ty, ty byś musiał powiedzieć,
Co tam szukasz?
Na jaki kanał pójdzie?
Ranczo Macieja.
W jakiej cenie te kury?
Przepraszam.
Ale trafiła. I później do mnie ani nie zajrzała.
To mówię, ja, z młodych, z młodych puściłem i tego to kuźwa.
ja nie wiem, gdzie Tak, jak się spodoba gołębiowi, to jak go coś przestraszy, to wie, gdzie ma lecieć.
W jakiej cenie króliki u pana? Tak przedział niech mi pan powie, od ilu do ilu?
Od stówy.
Od stówki w górę, okej, dziękuję.
Nie dziękuj, nie się darzy. To są młode? Dobra,
O, idziemy na jakieś programy, tak?
Na YouTubie będzie. Ranczo Macieja.
A!
Jak pan kojarzy, to na pewno się pan zobaczy.
To już wiem, już wiem.
Dobra, można zakrywać, żeby nie zmarzły. Dziękuję. Kaczuszki w jakiej cenie? Bo to staropolskie, nie?
Po siedemdziesiąt złotych ruańskie.
Ruańskie, o. Tych to nie znałem. Jak cenowo perliczki u pana? pięćdziesiąt złotych za perliczkę.
Belgi w jakiej cenie u pana?
Zależy który. sto złotych, sto dwadzieścia złotych.
Czyli tak od, od stówy w górę, tak?
Tak, to są takie, wie pan, nieczyste Belgi, to są pomieszane szynszyl z, z Belgiem.
Szynszyl z Belgiem? Ten szynszyl taki mały?
Nie, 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 królik.
Aha, okej.
Szynszyl.
Ja mam dziesięć różnych samców. Dlatego go biorę, dlatego, żeby tak tego biorę, żeby z pustymi rękami nie jechać.
No on obrączkę ma i no, że ma starą obrączkę.
Pozwoli pan, że sobie nakręcę pana gołąbki?
Proszę bardzo.
Jak cenowo?
Dziesiąteczka.
To dobre ceny.
<laughs> Dobre.
Bardzo dobre.
A dlatego to kupuję.
No właśnie.
Ale to bez obrączki.
Nie, słuchaj Jak się złączy, no?
pan.
Ile za to dołączę? Grzesiek?
Dzwonisz do kogoś innego za dwadzieścia
W jakiej cenie gołąbki? Dzień dobry. No na przykład te mewki, tak?
Po dwadzieścia.
Po dwadzieścia.
Takie pana Maćka.
U mnie to się tak mnożą, że ja już nie wiem, ile tych gołębi jest. Żeby mi się tak te owce mnożyły.
Zaczną.
Trzymam za słowo. Bażanciki jak cenowo?
Dwie stówy para.
To są e, bananowe czy złociste? Słabo widać przez to.
sto i sto pięćdziesiąt.
Ja nie wiem, ja nie znam się.
Dobra.
No was jest dwóch, ja jestem Ale panie pan Marku, żeby nie jeszcze, jeszcze, że co innego On się wyciągałem, bo jest ciemno, bo coś tamtego.
Zbroczone.
Ale tutaj sześć stołów Nie było.
Zbroczone, kurde.
Mówię.
W jakiej cenie perliki u pana? Po ile?
Po sześćdziesiąt.
Po sześćdziesiąt, okej.
Filmik pan kręci?
Tak.
Oglądam nieraz.
Bardzo mi miło.
Gołąbki w jakiej cenie u pana?
Od trzydziestu do stu. Sztuka.
To są rzeszowskie, nie? Te takie z tymi...
Nie, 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 nie.
Nie?
To są garbonosy, niemieckie wystawowe.
Kurde, to ja ich nigdy nie rozpoznam chyba. Zawsze ich mylę.
To są czerwone, czarne, żółte i siwe.
A tutaj?
Sroczki. To są wywrotne. To nie są z tych długodziobów, tylko
One jakieś ewolucje robią w powietrzu?
wywracają.
Aha. Jak cenowo?
sześćdziesiąt złotych par.
Tak. No to kury są, tak myślę, co to jest.
Będzie pan wybił reportaż?
Taki mam plan. Mój plan jest rozruszać tą giełdę tymi filmikami, żeby tu dużo ludzi przyjeżdżało, bo tak trochę jest kurde słabo.
To już zimno się robi. To niech pan pogada z prezydentem miasta, że niech wybuduje tak w tym Pszczynie halę i wtedy będzie handel.
Tak.
Ech, z takiego przełożenia to ja nie mam. <laughs> Nawet.
Ale można powiedzieć.
Ale można próbować, można tak dziubać. I wtedy zrobimy Pszczynie konkurencję.
Coś, żeby zaznaczenie było. A teraz mam tu świeżo, a ja
No jak? Byś widział?
Który to taki śpiewak? Tak kanarkowo trochę zajeżdżało gdzieś z tego rejonu. To papuga, tak? Ładnie?
Mo- może kanapki z tyłu.
O, oto.
Nie.
No i gdzieś tam świergot.
Świergot, tak?
Świergot.
Aha. No, teraz nie zaśpiewa. <laughs> Speszył się, dobra, odsunę się trochę.
Tremę ma.
Tak, zobaczy, że kamera i od razu go spiął się.
Tylko gołębie będą.
No bardzo dobrze, to i tak będę zadowolony. Chociaż wiem, ja jestem niefotogeniczny.
Ten biały gołąbek, to jest co to za rasa?
Niby Zamojski.
No właśnie tak trochę na zamojszczaka wygląda, nie?
No Zamojskiego,
Ale...
Niby tak. O.
ale jest po...
No ten drugi. No.
Ale cena koroną
A masz pan takich kolorowych? Kolorowych? Ile pan?
Dzień dobry. Można nagrać?
Można.
Zareklamuję panu te gołąbki. Jak cenowo?
Zależy które.
To od ilu do ilu?
To jest samica, to jest samica, półtora stówki cała para.
Okej.
Podnieś do góry.
Ale ma ludzisko. Tylko najmłodziutko bardzo. Jeszcze nie, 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 nie spierzone nic.
Dobrze, drodzy widzowie, ja za dzisiaj dziękuję. Jak sami widzieliście, nie jest to duża giełda tutaj yy, w Rzeszowie, ale, ale ja cały czas mam nadzieję, że moimi filmami właśnie to sprawię, że tutaj po prostu będzie większa, dużo większa giełda. Panie prezydencie Rzeszowa, jeśli pan słyszał głosy tutaj sprzedających, albo ten filmik jakimś cudem do pana dotrze, to jest taka inicjatywa, aby pan pomyślał nad jakąś halą, gdzie te zwierzaki można by prezentować, również w zimowych miesiącach, tak żeby zrobić konkurencję troszeczkę dla pszczyny i żeby te wszystkie małe ptaszki można było tutaj na spokojnie prezentować i rozwijać lokalną giełdę. Myślę, że inicjatywa warta zainteresowania. No i trzymam mocno kciuki, żeby się udało w tym temacie. Ja za dzisiaj serdecznie dziękuję, kochani, i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!